Witajcie, to znowu ja, Lelek. Witam was już w kolejnym let's playu. Teraz przejdziemy sobie kolejną misję w Ardenach. Dobra.
Musimy znaleźć drogę przez tę część lasu przetrząsaną przez Niemców. Niemcy zawlekli do lasu dużą liczbę amerykańskich jeńców wojennych. Musimy spróbować ich odnaleźć. Gdy znajdziemy amerykańskich sprzymierzeńców, musimy ewakuować się tą drogą i przemieszczać się w kierunku naszych linii. Cel zasadniczy. Odnaleźć amerykańskich jeńców. Cel dodatkowy. Ewakuować się tą drogą i dostać się w pobliże linii aliantów. Misję zaczynamy w tym miejscu. W całym lesie roi się od wrogów. Są tam też stare pola minowe pozostawione przez cofających się Amerykanów. Niemcy zapewne oznakowali wszystkie pola minowe, ale i tak musimy patrzeć pod nogi. W lesie mogą się również kryć niemieckie czołgi. Misja kończy się z chwilą dostarczenia łazika i wszystkich ocalałych żołnierzy w to miejsce.
Tak, jak widzicie tutaj musimy odnaleźć tych amerykańskich jeńców. Tu będą trzy czołgi. Damy trzy naboje do bazuki. Tak, snajperce ten ma mało. Zabierzemy tempo. Temu 10, temu 10. Temu damy więcej. Co by tu jeszcze? Można by... Kurczę, ma za mało ludzi, jakbym tak dać karabin maszynowy ciężki, ale widzę, że bomby tu nam nie będą potrzebne. Nie no, chyba właściwie tyle może być. Głównie ta bazuka właśnie tutaj. Będą te trzy czołgi. I tak. Dobra, przechodzimy do następnej. Przechodzimy już do misji. Dobra, zapiszemy sobie. I teraz tak. Tu jest jeden czołg. Tu jest drugi. A tu jest trzeci. My tak. Ci amerykańscy jeńcy są tutaj. Nie będę się ładował tutaj w las gdzieś, tylko będę jechał cały czas tą drogą.
W sumie to nawet nie wiem czy... Ale podejrzewam, że to są miny. Jakiś tu widzę coś na drodze, tak jest mina. Nie ma po co się tutaj po prostu ładować, bo no nie ma takiej potrzeby. Można objechać sobie tędy i... Dobra. Idziemy dalej. Zapiszemy sobie jeszcze raz.
Za mną!
Tak, wsiądziemy sobie do tego naszego łazika. Podjedziemy sobie trochę dalej. Tutaj zaraz będzie sporo Niemców, zaraz dwójka. Może spróbujemy ich z tego działka ostrzelać, chociaż nie wiem, czy to lepiej nie byłoby wyjść i samemu ich załatwić. Nie tym, tylko... Ale spróbujemy, może się uda. Stąd będzie jechał ten czołg. Zaraz przestawimy się na czwórkę. Właśnie, biegną już tu Niemcy. Weźmiemy sobie bazukę. Oni tam może ich załatwią. O, tu widzę, że zabity, już zabili go. Podbiegniemy sobie teraz tutaj. Jak będzie jechał ten czołg i go rozwalimy. On tu jedzie cały czas do przodu. O, widzimy, jest tam. Podbiegniemy sobie tutaj. O! Ło! Nie trafił, na szczęście. Zniszczony. Tu trzeba właśnie uważać. Uważać na te czołgi, bo one właśnie nas celują. Nie tylko w nasze pojazdy, ale też w nas, także... Dobra, wracamy do łazika. Tu widzimy, jak się dobrze ustawimy, to <clears throat> ci z łazika zabiją wszystkich, nie będziemy musieli specjalnie się męczyć. Dobra. Tu załatwieni. Pojedziemy sobie dalej. Tutaj też chyba są jacyś Niemcy, chociaż możliwe, że już są załatwieni. Właśnie ci. Tak, oni tu chyba są załatwieni. Zbliżymy się trochę bardziej i później pójdę normalnie zwykłym.
Tam są. Jeden. Załatwiony. Teraz spojrzymy sobie na mapę. Tu jest karabin maszynowy. Zaraz gdzie? Tutaj. Ja właśnie sobie tam pójdę. Pójdę sobie tam. Załatwię od tyłu ten karabin maszynowy. Także zatrzymamy się tutaj. Który tu ma? Nie tym. Trójka. Nie. Dwójka. Dwójka ma to. Dobra. Pójdziemy sobie tym. Dwójka, a trójką. Trójką się przesiądę do tego działka. Dwójka. Dobra, idziemy. Przejdziemy sobie... No, nie w tą stronę biegnę. W drugą stronę. Weźmiemy sobie na razie Thompsona. Ten ciężki karabin maszynowy, chociaż może niekoniecznie nam się przyda, ale wolałem wziąć tego, bo tam będzie na... A właśnie. Czyli jednak tu musimy się trochę bardziej skradać. Pójść bardziej od tyłu. Dobra, zapiszemy sobie. Widzimy jednego, chyba widać go, tak, jest. O, i drugiego, od razu już widać tego przy tym karabinie. Zaraz, załatwimy sobie od razu dwóch. Najpierw tego, zapiszę. Aż tego i teraz tego. Przeładujemy. Widzimy, dwójka ma trochę kiepskiego... O, jest. Załatwiony. I tam jest chyba tylko tych dwóch. Teraz przejdziemy sobie właśnie tam, bo stąd będziemy mieli dobry widok. Tam jest trzech czy czterech Niemców na dole, koło tego budynku i stąd sobie ich załatwimy właśnie tym karabinem maszynowym. Znaczy nie tym, bo tym tam nie dosięgniemy, tylko tym. Spróbujemy. Przynajmniej.
Za blisko. Właśnie, trzeba się też dobrze ustawić. Może staniemy sobie, przejdziemy sobie tutaj. Za daleko. Kurczę, właśnie on nie może się czołgać z tym karabinem. Jeszcze. Dobra, tu mamy dwóch. Jeden. Jeden teraz biegnie tu na górę. Musimy sobie teraz... Właśnie, bo jak się ich od razu wszystkich tam nie załatwi, to zaczną tu biec na górę. I musimy sobie teraz na niego poczekać. On chyba biegnie stąd właśnie. Dobra, załatwiony. I to chyba będą wszyscy tu na dole. Nie, jeszcze jeden. Tak, czyli w sumie tu jest czterech. Dobra. Poczekamy sobie też na tego czwartego. Dobra, załatwiony. Teraz pójdziemy sobie tędy. Nie wiem, jak tam dalej jest z Niemcami, ale oni chyba dopiero gdzieś tu są. O, widzimy tutaj są dwa te, bo ci amerykańscy jeńcy zostali zabici przez Niemców, Niemcy ich zabili. Tutaj też jacyś są. Musimy tylko tam podejść i wtedy nam się odblokuje, że wykonano. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Dobra. Podjedziemy sobie teraz tym łazikiem. Trójka. Będziemy musieli tu podbiec pod górę i tam będzie sporo Niemców, chyba z 8 czy 9. Dlatego tam się lepiej rozstawić kilkoma i wtedy jak oni zaczną biec, to oni wszyscy do nich zaczną strzelać. Będzie łatwiej ich po prostu zabić.
Dobra, zatrzymamy się tutaj. Dwójka. A, niech pobiegną za nami wszyscy. Musimy teraz podbiec pod tą górę. Raz. No właśnie, to jest to odnaleźć amerykańskich jeńców. Zaraz. Tak, pod tą górę. Tu się zatrzymamy, bo oni jak się podbiegnie bliżej, to zaczną zbiegać. Gdzie oni są? Jedynka. Dobra, są. Dwójka. Teraz niech sobie staną. Zaraz zobaczymy, gdzie oni konkretnie są. Właśnie, są tam. Tak. Ustawili się mniej więcej tak tutaj w tym miejscu. Żeby oni właśnie, jak zaczną zbiegać, to żeby ci wszyscy zaczęli do nich od razu strzelać. Jedynka. Trójka. Tak. I czwórka. Czwórką pójdziemy sobie stąd od razu ich. Od razu zaczniemy. Właśnie. Nie. Nie przykro. Zobaczyli nas. Zaraz zaczną tu biec. Kurczę, nie udało się. Załatwimy teraz tamtego. Dobra. Załatwieni. I chyba to będą wszyscy. Właśnie widzieliście, z różnych stron biegli i To jest? Nie, to jest zabity. Dobra, no widzieliście, że ich tu sporo było. 4, 5, 5. No, tu jeszcze kilku. Ci to są ci Amerykanie. O, a ten jest Niemiec. I ten tutaj też jest jeden Niemiec. No, 7 ich to było, czy coś koło tego. Dobra, teraz możemy już wszystkimi wrócić do łazika.
Hej, za mną!
I teraz trzeba będzie rozwalić drugi czołg. Tak, Niemcy będą już tu praktycznie tylko tutaj. Ten czołg trzeba będzie załatwić, a później to już tylko ten czołg, a to już sobie załatwimy z łazika. Także tu już jeszcze tylko właściwie nam zostali ci i to będzie tyle. Zbiegniemy sobie tędy. Czwórka ma bazukę, to czwórka. Może czwórka pójdzie teraz tam i załatwi ten czołg. Chociaż zbliżymy się trochę tym. Jedynka. Jedynką wsiądziemy sobie za kierownicę. Trójką wsiądziemy sobie do działa. A dwójką... Dwójka sobie zmieni broń. Dwójką wsiądziemy sobie, żeby się patrzył. O, właśnie w ten sposób. Dobra. A czwórką... Zaraz, jakby to tu zrobić. Dobra, niech wszyscy wsiądą na razie do łazika. Ale zatrzymamy się chyba trochę wcześniej i... Zatrzymamy się trochę wcześniej i żeby tą czwórką załatwić ten czołg. Tu będzie też sporo Niemców. To jest na razie pachołek. Jedziemy dalej. Albo zaraz, nie tak. Zatrzymamy się tak tutaj. Wsiądziemy sobie teraz. O. Dobra, już musimy sobie czytać.
Pojedziemy sobie tak, tędy. Tu się ustawimy, żeby ich mieć w ten sposób. Zmienimy sobie na czwórkę. Zaraz zmienimy sobie na czwórkę. Dobra, teraz szybko czwórka. Wybieramy bazukę. A, znowu jedynka teraz zginęła. Dobra, to zatrzymamy się tutaj w takim razie. Albo nie, snajperka. O, widzimy, oni już tutaj są. Załatwimy ich może w ten sposób. Jeden. Kurczę. Czwórka. Pobiegniemy sobie w takim razie może tak jakoś. Trzeba się... O! Stąd ich dobrze widać. Dobra, załatwieni. Jeszcze jeden. Załatwiony. Teraz szybko zapisujemy, patrzymy. Czołg jest jeszcze daleko. Dobra, bierzemy bazukę. Biegniemy. Chyba że tu będą jeszcze jacyś Niemcy, ale chyba nie. O, widzimy czołg. Celujemy. Zniszczony. Dobra. No, dosyć szybko przyjechał. Załatwieni. Wracamy teraz do łazika. Weźmiemy sobie bazukę. I teraz tak, trójka siedzi tu, dwójka. Dwójką zamienimy się miejscami z czwórką. Czwórka niech sobie siądzie tu, czwórka. Dobra. I teraz tak, będziemy jechać tak, bo tu chyba już mi się, tak mi się wydaje, że tu nie ma już Niemców, dopiero ten czołg, chyba że jeszcze po drugiej stronie tego mostu może być trochę Niemców, ale wydaje mi się, że tylko ten czołg nam został. I po prostu jak będziemy jechać tym łazikiem, będziemy bliżej tego czołgu, to strzelimy w niego z bazuki, z tego łazika. Możliwe, że jeszcze przy tym moście są Niemcy, ale wydaje mi się, że nie.
Nie, tu już nie ma. O, są jeszcze. Jednak są. Tam jeden, dwóch jeszcze. Nie, jeszcze tu są. Czyli tak, czyli musimy się jeszcze wcześniej zatrzymać. Zatrzymamy się tak. Załatwimy sobie tamtych Niemców najpierw. I dopiero później pojedziemy dalej. Dobra, teraz tego. I biegniemy sobie tu. A nie, to jest pachołek. Tu jest jeden. Zaraz będzie bieg drugi. Będzie bieg czy nie? Nie. Tak. Jest na drodze. Dobra. Tak, biegnie na drodze. No już na wszelki wypadek jeszcze, żeby się upewnić, to pobiegniemy trochę dalej. No ale teraz to już chyba rzeczywiście nie ma tu żadnych Niemców. Więcej. Nie. Dobra, jedziemy. Tak, czyli to było jeszcze trzech. Jeden po tamtej stronie i dwóch tutaj. No zapomniałem o nich. Wydawało mi się, że tu jak się przejedzie, rozwali tam ten czołg, to tu już nie ma Niemców. Teraz weźmiemy sobie bazukę i wsiadamy tu. Dobra. Teraz jedziemy i tak, jak się zbliżymy do tego czołgu, to wtedy go po prostu rozwalimy. Ostatnio jak grałem właśnie, to mi się tak udało, także myślę, że powinno się udać. Nie powinien nas wcześniej trafić. Nawet całkiem blisko się do niego zbliżyłem. Na całkiem małą odległość. O, jest czołg. Nie trafiłem. Jeszcze raz.
Dobra. Trafiony. Omijamy go sobie i jedziemy dalej. No, jak widzicie. Przeszliśmy następną misję. To było więcej Niemców niż w poprzedniej misji. Tu było 35, tam było 30. No i to było na tyle w tej misji. Następna misja to już będzie koniec tej kampanii w Ardenach. Także do usłyszenia za niecałe pół godziny.